Siemaneczko, ja jestem Nartii i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak oswoić parę zwierząt w Minecraft. Jak rozmnożyć, gdzie znaleźć oraz skrótem jak oswoić. Także zapraszam do oglądania i lecimy.
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, on the table.
Jeszcze od razu dopowiem, że tymi zwierzętami będzie wilk, kot, koń oraz lis teoretycznie. Więcej o lisie dowiecie się w dalszej części materiału. Więc pierwszym zwierzęciem będzie wilk. A więc jak oswoić wilka oraz gdzie go znaleźć. Teraz opowiem wam, jak go oswoić i za chwilkę gdzie go znaleźć. A więc wilka akurat łatwo oswoić, ponieważ oswaja się go przy pomocy kości z wydobytych szkieletów na przykład. Ze szkieletów. Więc bierzecie sobie takiego wilczka oraz karmicie go tymi kośćmi. Macie już swojego najlepszego przyjaciela, który pędzi za wami wszędzie. Chodź, mordo. Wilki zamieszkują tylko lasy, także już wiecie, gdzie znaleźć waszych przyjaciół. Teraz czas na nasze ukochane kotki. Kota możecie nakarmić tylko rybami. Akurat ja mam przy sobie łososia. Teraz musicie kradać się do nich, ponieważ inaczej łachudry będą uciekać. No patrzcie, jaki słodziak. Trochę strachliwy. No, proszę. Kotek nakarmiony i teraz powinien za wami chodzić. Podobna systematyczka z psem, co nie? Koty najczęściej znajdziecie hodowane przez Zbyszków w wiosce.
Jak widać, koty lubią czasem sobie zjeść króliczki. Teraz przyszedł czas na koniki. A więc konie możecie nakarmić na dwa sposoby. Złotym jabłkiem oraz zwykłym, z czego najczęściej zdarza się zwykłym. Musicie nakarmić swojego konia właśnie oto tymi jabłkami oraz po prostu zacząć go ujeżdżać, aż nie wypłynie z niego masa serc. Czy możecie nałożyć na niego siodło i dać. Także no to cześć, narka. Nie no, teraz tak na serio. Drugim sposobem jest nakarmienie konia złotym jabłkiem. Jest to łatwiejszy przebieg, ponieważ koń szybciej się do was jakby przyzwyczaja. Jeśli waszemu przyjacielowi się coś stanie, możecie również najeść go jakby jabłkami, ale można to również zrobić na łatwiejszy sposób, czyli używając do tego siana, czyli pszenicy. Po prostu go karmicie. Jeszcze drugim sposobem na karmienie konia, czyli uleczenie go, jest użycie zwykłych stogów siana. To po prostu moim zdaniem jest szybsze. Koniki znajdziecie głównie na łąkach. Dobrze. Teraz czas na najbardziej kontrowersyjne zwierzę, czyli lis. Ogólnie to od razu powiem, że lisa nie da się oswoić, dlaczego tutaj jest napisane teoretycznie. Lecz da się go wstępnie przywołać, aby nie uciekał. Wiecie dobrze, że lisy to małe złodzieje. Najprawdopodobniej, ale ten chyba nie chce być nakarmiony.
2,000 years later.
Pomożemy się więc magią dającą latanie. Lisa możecie nakarmić jagódkami i przez jakiś czas nie będzie od was uciekać. Patrzcie, jaki słodziak. W sumie raczej wszystko od lisa, o lisie. Teraz przechodzimy do informacji, jak rozmnożyć dane zwierzę. Lecimy. A więc wilki rozmnożycie mięsem. Koty rozmnożycie najprawdopodobniej bardzo podobnie jak wilki. Czyli po prostu rybami. Dokładnie. Więc teraz konie. Konie nie mogą być inaczej rozmnożone niż przy pomocy złotego jabłka lub złotej marchwi. I najlepiej właśnie, żeby były oswojone bądź osiodlone. Lisy podobnie jak w nawiasie oswajaliśmy je, czyli po prostu trzeba je nakarmić słodkimi jagodami. To wszystko w tym odcineczku. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zachęcam was jeszcze do zostawienia subika z dzwoneczkiem oraz łapeczki w górę, aby nasz kanał się rozwinął. No i co? Siemaneczko.